Leśnicy w swojej pracy zajmują się wieloma rzeczami, dbają m.in. o to, by w lasach wybuchało jak najmniej pożarów. To jest program EKOlogika Leśnika. Katarzyna Pauś, witam Państwa serdecznie. Ze mną pan Adam Całka, nadleśniczy Nadleśnictwa Antonin.
Witam serdecznie.
Panie Adamie, porozmawiamy o przyczynach pożaru. Słyszałam, że tutaj niestety główną rolę gra człowiek.
Tak, pożary mogą powstawać naturalnie, ale dzieje się to bardzo rzadko od wyładowań atmosferycznych. Najczęściej z pożarami mamy do czynienia w wyniku działalności człowieka, bądź nieostrożnym zachowaniem się, bądź też celowym podpaleniem lasu.
Czyli co robimy nie tak wchodząc do lasu, że ten pożar może wybuchnąć?
No przede wszystkim duża penetracja obszarów leśnych, bo pamiętajmy, że lasy w Polsce są ogólnie dostępne i Polacy bardzo chętnie korzystają z tego przywileju, ale właśnie to ich nieostrożne zachowanie, rzucanie petów, niedopałków, papierosów, rozpalanie ognisk w miejscach niewyznaczonych, czy nawet w momencie wjazdu do lasu pojazdem silnikowym w okresie takiej suszy, jak mamy w tej chwili, może dojść do zapłonu ściółki od katalizatora, na przykład z samochodu, jeżeli pozostawimy go w nieodpowiednim miejscu.
Czyli to wcale nie jest tak, że możemy sobie wejść do lasu i zrobić na przykład piknik i ognisko albo grilla tam, gdzie chcemy, tak?
Do tego celu są wyznaczone miejsca oznakowane, to są parkingi leśne. Wokół tych parkingów również przygotowane są takie pasy przeciwpożarowe i tam możemy biwakować.
Śmieci pozostawione w lesie na przykład przez turystów albo te wyrzucone w workach również stanowią zagrożenie pożarowe. Trudno powiązać te dwie rzeczy? Otóż wcale nie.
Raz, że w tych śmieciach mogą się rzeczywiście znaleźć jakieś niedopałki lub popioły, a druga sprawa jest taka, że sam wjazd w lasu jest bezpośrednio przyczyną zagrożenia pożarowego, ponieważ od nagrzanego silnika w połączeniu z suchą trawą może już dojść do zapłonu.
Rozwiązanie tego problemu? Przede wszystkim nie śmiecić, ale też nie wjeżdżać samochodem do lasu. Ale o tym za moment.
Dzień dobry, Straż Leśna Nadleśnictwa Antonin, Strażnik Leśny Marcin Deras. Proszę Panią, powód zatrzymania: wjazd pojazdem silnikowym na drogę leśną, który jest zabroniony ustawy o lasach, artykuł 29. To ma odzwierciedlenie w kodeksie wykroczeń, artykuł 161, paragraf 1. Wjazd pojazdem silnikowym na drogi leśne jest zabroniony. Z tego tytułu jest nakładany mandat, ewentualnie grzywna, ewentualnie pouczenie. Proszę o wyłączenie silnika. Dowód osobisty albo prawo jazdy pani poproszę.
Takie zasady to nie widzimisię leśników. Wszystko wynika z konkretnych przepisów. Jakich? Spieszymy z wyjaśnieniem. A sprawę wyjaśni inżynier nadzoru w Nadleśnictwie Antonin Maciej Duda.
Zakaz wjazdu do lasu uregulowany jest ustawą o lasach z 1991 roku, która wyraźnie mówi, że pojazdami silnikowymi, motorowerami i zaprzęgami nie wjeżdżamy na tereny leśne. Przez las możemy poruszać się tylko drogą publiczną lub drogą leśną, która jest oznakowana drogowskazami pozwalającymi na ruch tych pojazdów.
Co innego zakaz wstępu. Różnica jest znacząca.
Ustawa o lasach określa również powierzchnie leśne, na których obowiązuje zakaz wstępu. Są to takie powierzchnie jak uprawy leśne do 4 metrów wysokości, Powierzchnie doświadczalne, drzewostany nasienne, ostoje zwierząt, źródliska rzek i potoków oraz tereny erozyjne.
Jednak to nie wszystko. Leśnicy mają swojego rodzaju asa w rękawie. Nadleśniczy może wprowadzić zakaz wstępu do lasu, ale tylko w wyjątkowych sytuacjach.
Utrzymujący się przez dłuższy czas trzeci, najwyższy stopień zagrożenia pożarowego jest powodem, dzięki któremu nadleśniczy może wprowadzić czasowy zakaz wstępu do lasu.
Z lasu przenosimy się na moment do siedziby Nadleśnictwa Antonin. Jest tam pewne tajemnicze pomieszczenie, a w nim monitory i specjalistyczny sprzęt. No i pan Jacek, który od marca do października codziennie obserwuje. A to wszystko w ramach tak zwanego punktu alarmowo-dyspozycyjnego. O co tak naprawdę chodzi? Nazwa jest może trochę enigmatyczna, ale system bardzo zaawansowany.
Punkt alarmowo-dyspozycyjny w Nadleśnictwie Antonin jest całym systemem obserwacyjno-alarmowym polegającym na jak najszybszym i jak najdokładniejszym wykryciu pożaru na terenach leśnych. Oparty on jest o cztery kamery zlokalizowane w czterech punktach, na czterech wieżach obserwacyjnych. Dwie te kamery znajdują się na terenie Nadleśnictwa Antonin, jedna w Nadleśnictwie Syców oraz jedna w Nadleśnictwie Taczanów. Dodatkowo system wyposażony jest w program Smoke Detection, który automatycznie wykrywa dym na terenach leśnych. Wspomaga on pracę obserwatora.
Czyli pana Jacka, który siedzi i patrzy. Ale oczywiście jego praca nie polega tylko na tym.
Po wykryciu pożaru przez pana Jacka, który jest obserwatorem w punkcie alarmowo-dyspozycyjnym, następuje jego dokładna lokalizacja w celu skierowania w tamto miejsce odpowiednich służb ratowniczych, to znaczy straży, przede wszystkim straży pożarnej, w razie konieczności również policji lub pogotowia, a także muszą być tam też skierowane samoloty gaśnicze, w razie oczywiście potrzeby, jeżeli pożar jest odpowiednio duży.
Na odbiorze 1-3. Dziękuję, przyjąłem.
51331 1746.
Prawidłowo. I jak będziesz 7 minut nad pożarem, daj mi znać.
Po dotarciu na miejsce odpowiednich służb pan Jacek utrzymuje stałą łączność z tymi służbami w celu dalszej weryfikacji, czy środki, które dysponowane są na miejscu, są wystarczające w celu ugaszenia pożaru lub należy je zwiększyć.
Dzięki całemu systemowi łatwiej jest wykryć i zlokalizować pożar na terenach leśnych. Współdziałanie punktu alarmowo-dyspozycyjnego, leśników i strażaków uratowało już nie jeden hektar lasu, pola czy też łąki. Ale uwaga, wielki brat patrzy i widzi nie tylko pożary.
W tutejszym nadleśnictwie dysponujemy kamerami wysokiej jakości. Przy dobrej pogodzie widoczność jest nawet do 50 km. Dlatego też cokolwiek dzieje się w lesie, a jest widoczne z kamery, możemy to wychwycić. Na przykład osoba wjeżdżająca do lasu w celu na przykład pozostawienia śmieci jest możliwa do wykrycia oraz możliwe jest również czytanie rejestracji z takiego auta. Dlatego też nie polecamy takiej metody utylizacji śmieci, ponieważ taka osoba może być bardzo szybko wykryta.
Drodzy leśni śmieciarze, nie znacie więc dnia ani godziny, nie jesteście bezkarni nawet pod osłoną drzew. Czas na trochę teorii. W postępowaniu przeciwpożarowym ważne jest rozróżnienie dwóch kwestii: kategorii oraz stopnia zagrożenia pożarowego lasu. Nadleśnictwo Antonin zalicza się do pierwszej kategorii zagrożenia, czyli mówiąc wprost, teren jest bardzo podatny na możliwość wystąpienia pożarów, przede wszystkim ze względu na dużą ilość drzewostanów iglastych. Co innego stopień zagrożenia pożarowego. Tutaj sytuacja jest dynamiczna i zmienia się w zależności od pogody. Stopień zagrożenia pożarowego ustalany jest codziennie na podstawie pomiarów wilgotności ściółki, powietrza oraz dobowej sumy opadów. I tak wyróżniamy 4 stopnie. Stopień 0 to brak zagrożenia. Stopień pierwszy wskazuje małe zagrożenie pożarowe, drugi średnie, a trzeci, najwyższy, to duże zagrożenie pożarowe. Z lekcji wiedzy o pożarnictwie wracamy teraz do lasu, a tam kolejna porcja wiedzy, tym razem z zakresu bezpieczeństwa.
Las to wspaniałe miejsce na wycieczki zarówno indywidualne, jak i rodzinne. Jednak żeby wybrać się na taką podróż, trzeba się wcześniej dobrze do niej przygotować. Przede wszystkim powinniśmy dobrze zaplanować trasę, w jaką chcemy się udać. Dobrze byłoby mieć również ze sobą mapę i odbiornik telefoniczny z GPS-em, który ewentualnie pomoże nam w lokalizacji miejsca, w którym się znajdujemy. Powinniśmy poruszać się oznaczonymi trasami turystycznymi, które Oznakowane są za pomocą tablic informacyjnych. Dobrze byłoby też stosować się do zaleceń, które na tych tablicach się znajdują. Warto zabrać ze sobą odpowiednie obuwie, oczywiście koszulę na długi rękaw i jakieś środki przeciwdziałające komarom i kleszczom.
O pożar w lesie wcale nie jest trudno, zwłaszcza gdy na dworze żar leje się z nieba, a wszelkie okoliczności sprzyjają przechadzkom po leśnych duktach. Na koniec jeszcze jedna ważna kwestia, która może utrudniać pracę na przykład straży pożarnej, kiedy pożar już wybuchnie.
Wróciliśmy na drogę leśną i znowu zrobiłam to, czego nie powinnam, czyli zastawiłam drogę samochodem. Panie Marcinie, no zwykle tak jest chyba, że jak ktoś już wjeżdża do tego lasu, a nie powinien, to zostawia ten samochód gdzie popadnie i jedzie sobie albo na grzyby, albo na jakiś piknik. Jakie konsekwencje ma zostawienie samochodu na drodze leśnej, no takiej zwykłej, niby niepozornej?
Dla nas, dla leśników, stwarza to duże zagrożenie i duże utrudnienia w naszej codziennej pracy. No proszę sobie wyobrazić, że tak pozostawiony pojazd na drodze leśnej, który zastawia cały przejazd, niedaleko może powstać pożar i w tym przypadku no nie mamy jak dotrzeć do tego pożaru, żeby skutecznie zgasić ów pożar. Natomiast tu najważniejszy jest dla nas czas, bo pożar w lesie, jak wszystkim wiadomo, rozprzestrzenia się bardzo szybko i czym szybciej dotrzemy na miejsce, tym jesteśmy w stanie ugasić w zarodku praktycznie ten pożar.
W takim razie, jeżeli mamy ochotę na wycieczkę do lasu i jest na przykład droga leśna, gdzie zostawić ten samochód, żeby było bezpiecznie i żeby nie groził nam mandat?
Najlepiej pozostawić pojazd w miejscach do tego wyznaczonych, czyli parkingi leśne, jakieś postoje przydrożne. Jeżeli już takich miejsc nie ma, to możemy zostawić pojazd na drodze leśnej w pobliżu dróg publicznych, natomiast w taki sposób, żeby zapewniał on drożność danej drogi. Czyli żeby pojazdy ciężarowe, jakimi są przeważnie w straży pożarnej, są duże, ciężkie pojazdy, żeby one mogły przejechać, bo nie każdą drogą jesteśmy w stanie poprowadzić straż pożarną, dlatego tak ważne jest dla nas, żeby te drogi były drożne.
Jeżeli planujemy wycieczkę w lesie, a nie wiemy, gdzie taki samochód zostawić, zwrócić się o pomoc można do Państwa?
Tak, jak najbardziej. W każdym leśnictwie jest funkcjonariusz służby leśnej, leśniczy, podleśniczy czy straż leśna. Są na stronach internetowych podane numery telefonów, więc jeżeli wybieramy się do lasu w rejon, który z góry sobie założyliśmy, można sobie zlokalizować, jakie to jest leśnictwo, wybrać numer telefonu, zadzwonić do miejscowego leśniczego i ustalić z nim dokładnie miejsce postoju.
Drodzy Państwo, nie zastawiajmy drogi leśnej, bo oprócz mandatu stwarzamy też ogromne niebezpieczeństwo pożarowe.
Teraz już chyba nie ma wątpliwości, jak zachować się w lesie, by ryzyko pożaru zminimalizować. Ktoś chętny na piknik wśród drzew? Nadleśnictwo Antonin zaprasza do swoich lasów.